Cześć, witajcie ponownie na skraju gaju. Dzisiaj będzie chwali film. <laughs> Tak się pochwalimy, jak wygląda nasze siedlisko na koniec maja 2025 roku. No, bo sporo się zmienia. My tam coś pokazujemy na tych filmach po kawałku, a <laughs> żebyście zobaczyli, co nam wszystko wyszło i jak nam się to fajnie wszystko klaruje. Zaczniemy od tego kawałka pola. To, co widzieliście na tym filmie. Przetalerzowane, przygotowane, walczymy z perzem, a tam na końcu ten żółty biały punkcik, tam. To jak pewnie wiecie, pszczoły. Tak, mamy już jedną rodzinę pszczelą, już odwirowaliśmy 7-8 kg miodu. Pole w przygotowaniu pod zmiany. Tu na tej części będzie ogród, a reszta zobaczycie. Na razie Wam nie zdradzę. Tu jak zwykle materiał na kompost. Tutaj przekompostowany obornik koński, jak widzicie, on jest już czarny. Tutaj dokładamy ciągle kompost wysokotemperaturowy. Tutaj mamy już, jak widzicie, wielkie pryzmy kompostowe, które lada chwila wyjadą na pole. A tu mamy kurnik, bo mam nadzieję, że jutro, w tym tygodniu kurnik już trafi na swoje miejsce docelowe do ogródka. I w połowie czerwca będą już kury. A tu wchodzimy do naszego ogródka. Pierwsze co, to rzucimy okiem na pszczółki, na murarki. Zobaczcie, murarki ciągle pracują, ale popatrzcie sobie dokładnie, że właściwie większość rurek jest już pomurowana, jest już pozajmowana. Na dole wszelkiej maści rurki zostały przez murareczki zamurowane w tym domku. A drugi domek wygląda tak. Tutaj ruch już jest dużo mniejszy, tu już pszczółek prawie nie ma. O, jeszcze widać, jakie się obudziły i wylatują, ale zobaczcie sobie tam. Też w zasadzie większość, o, tu jeszcze fajnie, bo ją widać. Tam w środku łepek wystaje, kończy robotę. Jak widzicie, wszystkie są już w większości też pomurowane. Poletko truskawek na ogródku. W ogóle o nie nie dbaliśmy. Po prostu sobie rosły, bo nie było czasu. Pierwsze kwiaty ścięły niestety mrozy, ale jak sobie popatrzycie, to już zalążki tych truskawek są, więc pewnie lada chwila, jeszcze ze 2 tygodnie i będziemy mieli jakieś pierwsze zbiory. Zbiory będą małe, ale to w ogóle jakoś nas to w tym roku nie boli, bo się truskawkami nie zajęliśmy. Tutaj zobaczcie, jaka działka, jaka grządka, pory i selery.
Pory i selery to mieliśmy poprzednio po 2 miesiącach uprawy, a tutaj mamy po wysadzeniu. Po wysadzeniu, tam zresztą na filmie widzicie, jak to wyglądało. Grządka pomidorowa. Wsadziliśmy rozsady pomidorów. No i zobaczcie, tutaj też ciekawa rzecz. Zobaczcie, jedne się zrobiły całkowicie fioletowe. Ja nie wiem, czy z nich jeszcze coś będzie, czy się jeszcze uratują. Jakaś odmiana bardzo wrażliwa na temperatury, bo w nocy, jedna noc po wysadzeniu spadło do 4 stopni i niestety te pomidory tak wyglądają. Mam nadzieję, że jak będzie ciepło, to powinny odbić, no ale może się okazać, że niestety nie odbiją. Tamten jeden ostatni też, a te zielone bez problemu te temperatury przeżyły. Tutaj długo, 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 długo nie ma nic. A tutaj jest... Są też te zielone pomidory. 6 sztuk. Dokładnie te same, które są tam. Bo tamten kawałek działki jest pod kartonem, a ten kawałek działki jest na agrotkaninie. Zresztą tam w tym filmie to widzieliście. No i to jest nasz eksperyment. Zobaczymy, jak te pomidory będą zróżnicowane, czy będą lepiej rosły pod włókniną, czy pod kartonem. Tutaj idziemy dalej. Tutaj grządeczka maleńka, gdzie Kaśka wysiała koperek. Tutaj jest świeżo wysiane brukselki, znaczy wysiane, wysadzone brukselki i coś posiane, tylko nie pamiętam co. Chyba, a, buraczki. I zobaczcie, <laughs> zobaczcie, już wyłażą. Już tutaj rzędują, już się przebijają listeczki, więc buraki już nam zaczynają rosnąć. Tutaj są kolejne jakieś jarmuże, kapusty i też buraczki. I jak popatrzycie sobie, to buraczki już też wyłażą, już też widać listki. Były pytania, czy przez słomę coś wylezie. No to sobie popatrzcie, tak? Tutaj już buraki są duże, już liście puszczają, przez słomę bez problemu się przebijają. Tu jest posiany jeszcze jakiś koper, marchew, to jeszcze nie wychodzi, ale na następnej grządce cebulę. Cebule już nam pięknie rosną, ale zobaczcie, jakie już sałaty mamy. <laughs> Sałaty mamy bardzo ładne, a tutaj po środku tu jest rządek rzodkiewki i w ogóle go ścięło, nie wiem, w ogóle nie wyszła. Czy spod słomy wybije pietruszka? Zobaczcie sobie, jak wybija. Oczywiście wybija też kupę chwastów, owsa, tego wszystkiego, co z końskiej kupy, ale jak widać, pietruszka radzi sobie bez żadnego problemu i normalnie spod słomy wyjdzie.
Tutaj sałaty żeńskie, które dostaliśmy i byliśmy pewni, że zdechną, a też ładnie się trzymają. Cebula oczywiście też ładnie wyszła, tu nie ma o czym gadać. I najbardziej zachwaszczona ta grządka. Tu jest też marchew, o, jak widzicie. I ona też spod słomy wychodzi. Jak popatrzycie, to w tych rzędach bardzo ładnie już rzęduje marchew, a jak już wyjdzie, to będziemy ją odpielać i odchwaszczać. Mój czosnek, jak widać, taki czosnek dostaje po tyłku, bo bez przerwy było zimno. Dopiero teraz mam nadzieję, że zacznie rosnąć. On sadzony bardzo późno, w zasadzie odratowany na zasadzie takiej, że a może coś będzie, może nie będzie. Jak widać jest. A tu ciekawostka, bo kupiłem maki, takie piękne maki, pełne i zobaczcie, myślałem, że zdechną, a tu już wyszedł listek, więc z tych wszystkich maków istnieje szansa, o, tu już wyszedł listek, istnieje szansa, że parę ładnych maków z tego będzie. No a tu mamy dzisiejszą pracę Kasi, wszystkie rozsady kapusty. Zobaczcie, jakie w tym roku mamy rozsady kapusty. Ha, ha. W tamtym roku to były takie, że ledwie jej było widać, a tutaj już naprawdę jest się czym pochwalić, jak na nasze możliwości. Tutaj cała grządka w kapustach, one pewnie są gęsto posadzone, ale nie mamy za wiele miejsca na to, żeby sobie w tym roku pozwolić, więc rośnie taka kapuściana grządka. Tutaj oczywiście zrobimy jakąś osłonę pewnie za chwilę przed różnymi szkodnikami, nalotami szkodników. No i tak wygląda nasz ogródek. A tutaj to chwastowisko, no to będzie kurnik. Tu przygotowane klocki i na te klocki stanie tamta maszyneria, czyli na te klocki przeniesiemy kurnik. Mam nadzieję, że to już jutro. Tu jest wędzarnia. Stara, ale ładna bukowa wędzarnia. Odkupiona gdzieś tam z ogłoszenia na OLX-ie. W stanie takim sobie, więc muszę ją porozkręcać i odrestaurować i poprzerabiać. Wygląda jak wygląda. Tak, ma braki, ale fajne bukowe deseczki gotowe. No i w połączeniu z kozą będziemy mieli wędzarkę. Też ją pewnie lada chwila będziemy robić. Tu zobaczcie, ni stąd, ni zowąd wykasiewna się nam wysiała. A to jest nasza rabatka, którą widzieliście, jak Kasia robiła w tamtym filmie. I zobaczcie, że to wszystko nam powyłaziło. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Już tam piwo, nie wszystkie te krzaki, które posadziliśmy, no to trzeba cierpliwości, bo przyszły w bardzo fatalnym stanie. Ale już ta rabatka ładnie wygląda. Naprawdę zaczyna to cieszyć oko. No ale teraz to sobie popatrzcie, jak wygląda ta rabata. Ta, którą Kasia robiła w tym filmie.
Popatrzcie, jak to wszystko pięknie idzie. Tu malwy zielone, tu goździki, które już zaczynają, zobaczcie, jak pięknie kwitną. Ja uwielbiam te kwiatki, kapitalnie wyglądają, takich dużo, takich różowych, różnokolorowych kwiatków. Bratki, które Kasia wysiała z nasion i samo porosło. I zobaczcie, że ta rabata naprawdę, naprawdę bardzo fajnie wygląda. Chociaż na początku była bardzo, bardzo kiepska. Tak, Kasia właśnie mówi, że to wszystko, co jest wysiane przez nas z nasionek od zera, nie żadne sadzonki, nie kupione, tylko wszystko to, co widzicie, to jest wysiane z nasion. A tutaj down, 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 uwaga, uwaga. Pamiętacie naszego suchotnika? I zobaczcie, co tu się dzieje, co tu się dzieje. Down, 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 odbiło. Dzięki wielkie za podpowiedzi, żeby dać temu czas, bo ja już miałem to wyrzucić. Okazuje się, że hibiskus błotny zaczął nam rosnąć. Będą z tego piękne, mam nadzieję, kwiaty. Czarny bez. Zobaczcie, co się dzieje. Popatrzcie sobie. Za chwilę będą kwiaty i za chwilę będziemy mieli z tego drzewka owoce już w tym roku. Już go przyciąłem, już go zaczynam kształtować, prowadzić na 6 albo 8 pędów. Zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie, ale już zaczyna ładnie rosnąć, no bo jest oczywiście wsadzony w ziemię. A tutaj mamy suchotniki nasze. Ten, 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 ten piękny fioletowy, który już przekwitł, już nic z niego nie zostało. I ten piąty. I one po prostu ledwie żyją. Będą w przyszłym tygodniu, idą pod koparę, pod kopanie rowów i pod przesadzanie. A tutaj Kasi duma. Down, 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 down. To jest ta Kasi rabata przydomowa. Jej oczko w głowie. Zobaczcie, jak to wszystko już ładnie kwitnie. Łubiny już przekwitały. Będziemy mieli od cholery nasion, które będziemy mieli posiać, rozsiać po całym tym. Pięknie wyzrębkowane. Kamienie, kwiatki. Wszystko bardzo ładnie rośnie, bardzo ładnie kwitnie. Zobaczcie, ile jeszcze łubiny mają kwiatów. Jak to fajnie wygląda. I powoli, powoli ta grządka też zamienia się, zapełnia się, zapełnia. Mam nadzieję, że tu będzie gęsto od kwiatów i już jest gęsto od pszczół, od trzmieli, które na tych, właściwie od trzmieli, które na tych łubinach siadają, bo pszczoły mają za krótkie języczki. Tu Kasia zagospodarowała sieczkarnię, tam koszyk z bratkami, który sobie stoi i przykrywa, maskuje różnej maści infrastrukturę techniczną. A tu mamy tą moją grządkę, mojego słynnego węża dąbrowickiego. Zobaczycie za chwilę, patrzcie, ile tych marcinków, astrów wyszło. Werbena, która ponoć nie odżywa z korzenia, już wiadomo, że z korzenia idzie. Zobaczcie, werbena bardzo ładnie wyszła, a się nie wysiała. To są krzaki, które zostały z korzenia.
Są macierzanki, kolejne astry, bergenie, kolejne astry, ale już ładnie idzie werbena, następna patagońska, liliowce, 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 za chwilę zobaczycie. Liliowce już, zobaczcie, puszczają pąki kwiatowe, za chwilę będą. Oczywiście bardzo się cieszę, bo żywokosty też pięknie porosły, dziewanny też już wyłażą, te, które były uratowane. No i pięknie kwitnące irysy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie to wygląda. No i kolejna kępka werbeny patagońskiej. I znów liliowce i tu gdzieś się jakaś wyka zaplątała. Znów ta grządka zaczyna powoli żyć swoim życiem. Jesteśmy w miejscu naszych suchotników, które poprzesadzaliśmy. Miały strasznie ciężkie dni, bo te mrozy, które były, nie sprzyjały. Tu są pigwowce, zobaczcie, jakie słabiutkie, ale z tych wszystkich korzeni, które już miały wyschnąć, puszczają jakieś nowe liście. Porzeczki pięknie rosły, przyszły przymrozki, wszystko ścięło, liście, owoce, więc owoców nie będzie, ale przeżyły. Tutaj jak zobaczycie, o, no to parę tych owocków jeszcze gdzieś tam na krzaku jest, ale co najważniejsze, porzeczka zaczyna rosnąć, zaczyna zdrowo się rozkrzewiać, więc jest fajnie. To są dwie czerwone, to są dwie czarne. Czarne bardzo ładnie rosły, miały mnóstwo kwiecia, ale oczywiście wszystko pomarzło. No i ta druga czarna też niestety nam pomarzła, ale jak zobaczycie, bardzo, bardzo ładnie rośnie. Teraz troszkę popadało, więc powinno być wszystko ok. A tutaj głóg, który przywieźliśmy z Modlniczki, też był zdechły, też prawie nie rósł, a teraz zobaczcie, jaki bardzo ładny, rozłożysty. Idziemy dalej, agresty. Ten agrest bardzo ładnie rośnie. Ten agrest, który też już był zdechnięty, bardzo ładnie rośnie. Ta odmiana była prawdopodobnie jakaś wrażliwa. No, na mróz i niestety przymarzł. Nie wiem, czy odbije, ale wygląda na to, że powinien odbić. A tutaj, uwaga, jagoda kamczacka, Zojka i down, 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 down. <laughs> Haha, zobaczcie, jest plon, jest jedna jagoda. To też był krzak, który był przeznaczony do zdechnięcia, a ożył. Wojtek wypuścił dwie gałązki i też przez te mrozy wygląda taki brązowy, ciemny przez te zimne dni, ale mam nadzieję, że ruszy. Tutaj jagoda goi, która też temperatura jej nie sprzyjała, ale jakieś listki tam ma i zaczyna funkcjonować. No i tutaj ostatnia jagoda goi, to aż muszę kamerę przybliżyć i pokazać palcem. I to niestety chyba nam zdechło, ale to już było takie na wykończeniu, więc będzie trzeba ten krzaczek sobie przesadzić i wsadzić nowy.
A udało mi się złapać ciekawostkę. Uwaga, uwaga. Zagadka. Co to jest ta norka? Co to jest ta norka i jakie zwierzątko się w niej chowa? Down, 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 down. Wszyscy się zastanawiają. Mało kto wie. Tak. Wszyscy ci, którzy powiedzieli, że to jest norka świerszcza polnego, to tak, mamy tych norek świerszczy polnych tutaj od cholery i pięknie grają nam wieczorami koncerty. Nasze drzewka rosną, ale tak sobie. To znaczy, o Holender, no dawno tu nie byłem, a tu ewidentnie zobaczcie, co się dzieje. Masakra. Mszyce zaniedbane, mieliśmy inne zajęcia, no ale to nic nie tłumaczy. Drzewka zostały zaatakowane przez mszyce i zżera je wszystko, co to oznacza. Jutro będę... Popatrzcie, jak te liście są zeżarte w całości przez mszyce. Masakra, nawet nie zauważyłem. Dobrze, że ten film robię. Jutro będziemy atakować mszyce. No tak, to już też widać mszyce. Zobaczcie, jak wygląda mszyca. Nie będę wam pokazywał za wiele, ale patrzcie też, że jest kupa nowych, zdrowych liści. Fajnie to będzie sobie wszystko rosło. Tutaj jabłonka. Niestety też pożarto już widzę przez mszycę. Jest tego od diabła. Czas na pryskanie. Tutaj wiśnia. I tutaj też zobaczcie, jak ładnie wisienki nam rosną. A tutaj popatrzcie, co to niesamowite. Przez wszystkie te mrozy, przez wszystkie te niepokoje, wichury, deszcze, przymrozki. Zobaczcie, ile się uchowało jeszcze owoców. Jakieś owoce będziemy jeszcze mieli w tym roku z drzewek owocowych. Tutaj gruszka, zobaczcie, jak pięknie odbija po przesadzeniu. Pomimo tych wszystkich pogód jest taka. No i tu kolejna jabłona, wstyd się przyznać, ale pewnie też całkowicie te czerwone liście. To wygląda na to, że tu jest pewnie gdzieś, jak są mrówki, to jest banda mszyc na pewno, więc tu nie ma co specjalnie pokazywać. No i tutaj też, ale zobaczcie, że pomimo szkodników, które przegapiliśmy, to i tak to wszystko rośnie. A to nasz słynny maliniak. W końcu skończony. I dajemy wszystkim tym roślinkom czas na to, żeby sobie rosły. I sobie powoli, pomimo tych niepogód, rosną. Jakieś tam te stracone niby krzaczory odżywają. Tutaj przywieźliśmy sporo nowych, ale to było wiadomo, że wszystkie te zielone liście odeschną. Korzenie, ważne, że korzenie są w ziemi i z tych wszystkich suchotników i tak lada chwila będą odbijać. A już część tych malin bardzo ładnie sobie porosła i bardzo ładnie idzie do góry. O, tutaj, jak widzicie, to też nie liczymy na to, że będą z tego jakieś maliny, bo znów one przez te niepogody, właściwie tej wegetacji ciągle jeszcze nie było, ale już ta grządka jakoś wygląda. Myślę, że do jesieni będzie tutaj ładnie zielono. A to jest nasz nowy nabytek.
Ponieważ męczyliśmy się z obornikiem, więc postanowiliśmy się z tym obornikiem przestać męczyć. No i mamy krokodyla. I dużo łatwiejsza będzie robota, bo nie trzeba będzie taczkować i wywozić tego na pole, tylko wszystko będziemy wywalać krokodylem. Zrębka, trochę tego idzie. Było 8 metrów sześciennych, zostały pewnie ze 2,5, może 3. Za chwilę będziemy zamawiać nową, bo już nam zaczyna brakować. Kraken dzielny, jak zawsze na straży. Zaczyna pracować. Przestałem się go bać, zaprzyjaźniliśmy się. Działamy już fajnie razem. I jeszcze jeden nasz nowy nabytek. Kratka, znaczy burta boczna do Zasława. I najzwyczajniej w świecie fajna rzecz, bo można tego obornika, bo nie musimy jeździć teraz. Właściwie 3 razy rzadziej jeździmy po obornik, bo możemy to zapakować, ponieważ teraz jest bardziej suchy, jest dużo lżejszy, objętościowy, więc do wszystkich tych materiałów objętościowych ta kratka wygląda na to, że się fajnie nadaje. Przemyślana zanadto nie jest, ale nic to, niech sobie będzie. Fajny zakup, opłaciło się dzisiaj właśnie pierwszy raz. Przywiozła całą furę obornika i słomy. A zapomniałbym. Zobaczcie, jeszcze brony kupiliśmy. W cenie złomu udało nam się kupić pięciopolowe brony w bardzo fajnym stanie. Co prawda są zardzewiałe, wymagają trochę czyszczenia, ale naprawdę w bardzo, bardzo dobrym stanie, więc one też lada chwila ruszą. A tutaj zupełnie przypadkiem nagietki się wysiały. Nie bardzo wiem skąd, czy to Kasia siała, ale chyba nie. Wygląda na to, że gdzieś nam nasiona się wysypały i jak ja tu przewoziłem ziemię, to wysiało się kupę nagietków. <laughs> No i tu stoimy przed smutną rzeczą, smutną i wesołą. Jak wiadomo, orzech jest bardzo wrażliwy na mrozy i te mrozy, które były, sprawiły, że stały się o takie rzeczy. Wszystko zdechło, przemroziło, ale jak widać wypuszcza na szczęście, nie umarł, wypuszcza nowe pędy, więc orzech udało się uratować. Tutaj nasze pozostałe drzewka, leszczyny, czeremcha polska, pospolita. No i zobaczcie znowu mszyce, które ją prawie zeżarły. Więc oczywiście przegapione mrówki, mszyce. Czeremcha pospolita niestety jest bardzo często atakowana przez mszyce. Czeremcha, o ile czeremcha amerykańska nie, to pospolita tak. Ale co najważniejsze, kalina. Kalina przetrwała, krzak kaliny przetrwał, krzak kaliny przetrwał, krzak kaliny przetrwał, więc wszystkie trzy kaliny, które mieliśmy, udało się nam uratować. A tu sobie rosną nasze zioła, które sobie dobieramy do jajeczniczki.
<laughs> No i to by było na tyle z takiego przełomu majowo-czerwcowego przeglądu. Trochę nam się tutaj jakoś powodzi. Poza tym, że jest fajnie i dużo pracy, to jednak ta praca przynosi jakiś skutek. Przede wszystkim cieszy oko, co jest bardzo fajne. Przede wszystkim mam nadzieję, że trochę już zjemy swoich owoców i warzyw w tym roku. I sprawia nam to frajdę, rozwijamy się. Niby roboty dużo, ale to jest taka zupełnie, zupełnie inna, fajna, fajna praca. Tam widzicie, koło wozu stoi jeszcze kupa gnoju, obornika i słomy, bo lada chwila będziemy kopać grządkę kolejną, taką, gdzie będzie czosnek niedźwiedzi, wrotycz, krwawnik i docelowo żywokost. Całe tam ma być takie zarośnięte pole tymi chwastami, które dla nas są bardzo, bardzo pożyteczne. No i jeszcze wiele ciekawych, fajnych rzeczy, które zapewne niebawem zobaczycie. Jak nas oglądacie regularnie, to duście suba. Wszystkie komentarze mile widziane, oczywiście te pochwalne, te krytyczne nie mile widziane. <laughs> No ale jak już chcecie skrytykować i komuś się od tego polepszy, to też zapraszam. To by było na dzisiaj na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. <laughs> Trzymajcie się, cześć.